Targi strefowe Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest Park to coroczne wydarzenie, które na stałe wpisało się w kalendarz Wałbrzycha. Tegoroczna edycja, zorganizowana 25 kwietnia w Galerii Victoria, zgromadziła setki uczestników od młodych absolwentów szkół technicznych przez doświadczonych pracowników po przedsiębiorców i inwestorów.
Specjalna strefa jest jednym z ważniejszych pracodawców, może nie jeżeli chodzi o ilość pracowników, ale myślę, że jeżeli chodzi o kreowanie właśnie rynku pracy, współpracy, zarówno informacji dotyczących zatrudnienia, jeżeli chodzi o naszych pracodawców strefowych, jak i instytucji otoczenia biznesu, a przede wszystkim potencjalnych pracowników, adeptów, uczniów szkół, którzy już myślą o swoim życiu zawodowym i pod tym kątem możemy rozpatrywać też nas jako pracodawcę. Chcielibyśmy kreować możliwości związane z zatrudnianiem Wałbrzyszan, osób regionu wałbrzyskiego, Kotliny Kłodzkiej i myślę, że robimy to dosyć skutecznie, czego dowodem są chociażby dzisiejsze targi, zainteresowanie zarówno przedsiębiorców, jak i, tak jak już mówiłem, młodych ludzi, potencjalnych osób, które mogłyby znaleźć zatrudnienie w lokalnych firmach, nie uciekając gdzieś dalej, tylko planując swoje życie zawodowe, a co za tym idzie rodzinne, tutaj w regionie wałbrzyskim.
To, co nas cieszy najbardziej, to tak naprawdę to, że pracownicy chcą się rozwijać, więc szukają dla siebie nowych perspektyw. Myślę, że to zmieniło się na przestrzeni tych wszystkich lat i to jest, tak jak mówię, dla nas tak naprawdę bardzo dobre wydarzenie i przez to, że możemy wspierać nie tylko poszukiwanie pracowników przez naszych inwestorów, pokazywać tych inwestorów i pokazywać, że strefa ciągle zatrudnia, wbrew wszelkim opiniom, które się dzieją teraz na rynku pracy. Natomiast przede wszystkim możemy też jako Innovation Park, czyli to nasze centrum szkoleniowe, pokazywać, jak się rozwijać, w jakim kierunku. Patrzymy na raporty, patrzymy na to, co dzieje się na rynku pracy, żeby właśnie kierować młodych ludzi zwłaszcza w tych kierunkach, które są teraz potrzebne i na które jest wielkie zapotrzebowanie na rynku pracy.
Jesteśmy wystawcą pierwszy raz. Przyszliśmy tutaj, ponieważ rozwijamy naszą produkcję. Uruchomiliśmy nową linię produkcyjną, stąd zapotrzebowanie zwiększone na pracowników. Mamy nadzieję pozyskać dzisiaj tutaj kandydatów. Nie oczekujemy doświadczenia, jesteśmy jedyni w regionie z branży ceramicznej, więc nie ma możliwości, żeby kandydaci do nas do pracy na stanowiska produkcyjne mieli to doświadczenie. Bardzo rzadko to się zdarza, dlatego też sami szkolimy pracowników w procesie wdrożenia.
Otworzyliśmy 2 lata temu nową halę magazynową. Cały czas potrzebujemy tam pracowników do obsługi tego naszego zakładu. Oprócz tego oczywiście w dziedzinie szycia tutaj potrzebujemy szwaczek i operatorów maszyn, które służą do szycia kołder i poduszek.
Czy osoby, które nie mają takiego wykształcenia, zostaną przez Państwa przygotowane, wykształcone, żeby móc pracować przy takich maszynach?
Oczywiście, my jesteśmy tutaj takim pionierem, nie ma więcej zakładów w naszej branży.
I dlatego oferujemy naszym pracownikom kompleksowe szkolenie.
Jak najbardziej szukamy pracowników, jesteśmy tutaj po to, żeby spotkać się z kandydatami do pracy, żeby móc się poznać, bo tak naprawdę nie każdy ma okazję wiedzieć, czym się zajmują poszczególne firmy w strefie, czym się zajmuje Kelvion. Jest dzisiaj okazja się spotkać, porozmawiać, no i mamy nadzieję znaleźć odpowiednich kandydatów na stanowiska, na które szukamy. Szukamy na stanowiska produkcyjne, ale także do pracowników do biura. Szukamy inżynierów, technologów, konstruktorów, szukamy księgowej chociażby. Mamy 20 kilka otwartych wakatów na dzień dzisiejszy, a że firma się szybko rozwija, to te oferty też się zmieniają w czasie, także zapraszamy na naszą stronę kariery, tam zawsze są aktualne oferty pracy, no i być może ktoś znajdzie właśnie tego wymarzonego pracodawcę u nas.
A jeżeli ktoś nie ma wykształcenia, którego <clears throat> akurat potrzeba, Państwo pomagacie w tym?
Wykształcenie, ja powiem szczerze, coraz mniej stanowisk jest takich, w których to wykształcenie jest kluczowym wymogiem. Dzisiaj bardziej stawiamy na doświadczenie, na to, co ludzie potrafią, jakie mają swoje doświadczenia życiowe i zawodowe przede wszystkim. No ale są też takie stanowiska, gdzie możemy przyuczyć do zawodu. Możemy nauczyć pracę, czy po studiach, czy po technikach, liceach, też takie osoby do nas trafiają. Także zapraszamy do kontaktu, kto wie, nawet jeżeli nie spełniamy 100% wymagań, być może to będzie dobry moment, żeby rozpocząć swoją przygodę zawodową z Kelvionem.
Jesteśmy zakładem, gdzie zatrudniamy osoby niepełnosprawne. Można tak powiedzieć, że jesteśmy takimi rodzynkami wtedy na takich targach, no bo rzadko jest tak, że takie zakłady gdzieś tam się wystawiają właśnie z ofertą pracy dla osób niepełnosprawnych.
No to powiedzmy, ile osób u Państwa pracuje?
Obecnie jest to, jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne, ponad 60 osób na różnych działach. Mamy call center, mamy poligrafię, mamy archiwum, mamy składnicę akt, także no, tych działów troszeczkę jest. I tak naprawdę jak osoba do nas przychodzi niepełnosprawna i powiedzmy no, gdzieś tam z racji swoich chorób czy dysfunkcji nie daje rady, to staramy się być na tyle elastyczni, że sprawdzamy ich na innych działach.
Czyli zachęcamy te osoby, które na rynku pracy poszukują pracy, a mają niepełnosprawność, u Państwa mogą tą pracę znaleźć.
Oczywiście, tak, zapraszamy, ponieważ ta praca jest. No bywa też tak niestety, że z racji chorób to jest rotacja, że tak powiem, stanowisk, więc u nas cały czas, że tak powiem, drzwi są otwarte dla tych osób niepełnosprawnych.
Bardzo się cieszę, że też powróciliśmy do tego kształcenia zawodowego. Przedsiębiorcy, pracodawcy też się cieszą, zwłaszcza że cały czas potrzebujemy i operatorów maszyn CNC, potrzebujemy techników utrzymania ruchu, potrzebujemy wszelkiego rodzaju zawodów, które gdzieś tam przy tych maszynach i przy tej automatyzacji, która teraz nieuchronnie wchodzi, będą mogli pracować, konserwować maszyny i tak naprawdę rozwijać te parki maszynowe.
Teraz mamy lepszą sytuację. Pamiętamy wszyscy bezrobocie na poziomie 20-25%, także w tym regionie. Wydaje się zresztą, że pewnym antidotum na taką sytuację było stworzenie Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej i wydaje mi się, że ten projekt absolutnie się powiódł, czujemy to, zarówno Na ten teren został sprowadzony duży kapitał międzynarodowych, ale rozwinęło się także wiele mniejszych firm z polskim kapitałem, kooperującym chociażby dzisiaj z tymi większymi graczami. I też pojawił się nowy rynek pracy, który dzisiaj ze względu na chociażby poziom kompetencji, zapotrzebowanie, chęć rozwoju, którą deklarują firmy, rzeczywiście nie jest rynkiem łatwym. Już nie każdy, tak jak kiedyś, poszukuje pracy, teraz patrzy się bardziej na jakość tej pracy, zarówno jeżeli chodzi o pracodawcę, ale także o pracownika. Aspiracje rosną. Wydaje nam się, że taka impreza jak dzisiaj, czyli targi strefowe, nasze inicjatywy związane chociażby z klastrem edukacyjnym, czy z naszym Centrum Innovation Park, powodują, że jesteśmy w stanie przyczynić się do tego, żeby ta kadra była jeszcze bardziej zbilansowana i gotowa do zatrudnienia, jednocześnie była doskonałą ofertą dla coraz bardziej konkurencyjnych, chociażby w tym zakresie naszych firm.
Targi strefowe Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest Park w Wałbrzychu to wydarzenie, które łączy lokalną społeczność, przedsiębiorców i osoby poszukujące pracy. Tegoroczna edycja w Galerii Victoria pokazała, że Wałbrzych jest miejscem otwartym na nowe inwestycje i rozwój kariery zarówno dla młodych, jak i doświadczonych specjalistów.